O, jakiś ziomek do nas idzie. A! Kurwa! Wystraszyłem się! A! Kurwa, wystraszyłem się! Jebać tą grę. Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Ultimate Custom Nights. Jest to pierwszy odcinek z kamerką. Kamerka mi zasłania kuźwa część ekranu. Gdzieś tak tu o mi kamerka zasłania, więc tutaj jest mój blind spot. Ale gramy w Ultimate Custom Nights i będziemy się drzeć. I myślę, że możemy zacząć od jakiegoś challenge'a. Możemy iść na misiowy atak 1 na przykład, bo to jest challenge, który wiem, jak przejść, więc będzie mi nawet łatwo, że tak powiem. Więc tak. Znikaj, frajerze. Muszę na pewno nazbierać 5 Freddy Coinsów. Dobra, coś tu się będzie działo? Okej, Fazmi do nas idzie. Okej, mamy 5 coinów. Zaraz się zesram. Freddy jest coraz bliżej, nie niepokoi mnie to. Jaki cel. Nie, bo mi kursor na drugi monitor spierdziela. Zamknij łeb. To jest chill. To trzeba włączyć. Okej. Jest na razie jest chill, ale jak włączę sobie.
Może mi powera nie starczyć.
He puts the remains together.
Kuźwa, zły przycisk nacisnąłem.
Yar, what can I do for you?
Dawaj 60. Żebym mógł na wiatraku zaoszczędzić. Ten typ zaraz do mnie przyjdzie, więc trzeba go pilnować. Ten ziomek w wentach jeszcze daleko jest dosyć. Co? Dakty? Jakie dakty? Co jest w daktach? O Nie przeżyję tego jak coś. Nie, 30 sekund.
Yar, what can I do for you?
Szczerze, wiatrak. 20 sekund, nie przeżyję 20 sekund. A może? Kurwa! Jebane to. Wystraszyłem się jebanego Frediego. Nie, bo to jest za trudne to jest. Robimy własne. Robimy własne, robimy własne, robimy własne. Jak to zrobię, to będę miał nowy high score. Zrobię nowy high score, widzowie. Nowy high score. $1 000 000. Kurwa, 9 sekund przeżyłem. Zajebiście, ty. Ej, no fuj, zajebiście. Skyray.
Kurwa, zapomniałem pozamykać tego Ja pierdolę, kamer nie mam. Kurwa! Jeszcze raz.
Another one.
Ty znikaj. Na sam początek.
I have something to tell you.
Pierdalaj. Kurwa mać. Ja nie przejdą.
Yar, who touched me bird?
Kurcze pieczone. Kurcze. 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 Z której strony? Chyba żadnej.
Yar, who touched me bird?
Gdzie jest miódkal? Siedem. Kurwa, wystraszyłem się tego. Zamknij mordę. Kurwa. Kurwa, ściągaj to! Nie!
Nie mam Mutkala.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You
Kurwa! 30 sekund do końca! Ja pierdzielę. Ej, dobra. No. To chciałem powiedzieć, ej, dobra. Spierdalaj. Kurwa. Hippie.
Yar, what can I do for you?
Gdzie jest Mutkal? Ja pier...
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled.
Ej, nie zrobię tego. No nie ma chuja. Nie zrobię tego. Nie wiem. Wiesz co, idę zrobić jeszcze raz atak niedźwiadków 1. Aha, bo nie zamknąłem tego gówna. Ja pier papier. Ja pier papier.
Freddy jest coraz bliżej.
Uh-oh, how unfortunate.
Ja pierdzielę.
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Yar, how may I be of
Cofnij się, proszę. No. Dziękuję.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
No chyba nie.
Let's see how many times you can.
On był z drzwi, co nie? Freddy'ego, czyli musimy patrzeć na dukty, na zwykłe kamery, i na wenty. Kurwa, pomyliłem dźwięki.
Yar.
Kurwa, założyłem maskę! Aaaa, już założyłem maskę. Dobra, dukty są proste. Dobra, czy muszę po prostu się skupić, kurwa, na tym? Nie wiem, nie patrzeć aż tak dużo na kamery. Bo kurwa, niepotrzebnie. I energia jeszcze, no tak.
Peace remains.
Kurwa!
I consider it a dignified death.
Skąd? D, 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 D. D, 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 D. W dukcie.
Nie wierzę, że nie. Jej! A, czyli dzieci się nie będą ze mnie śmiać. Znaczy cieszyć ze mną. Czemu to jest takie łatwe? Kurwa. Kurczę, to znaczy. A, okej. Nie. Jest! Ty frajerko, ty frajerko, ty. Już, można dalej? Tak, wiem. Nie, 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 nie! Wow, akurat kiedy znalazłem ładowarkę i telefon włączyłem. Dzięki! To było łatwe. Teraz sobie zrobię troszkę większy challenge. I se nie to. Tylko se o. Dodamy se ciebie. Dodamy 10 ciebie, a ale skumbak. I nie wiem co. Mogę dodać 10 ciebie. Potem weźmy sobie też ciebie. Można grać. Okej, let's go. Kurwa mać! Jestem w dupie.
Uh-oh, how unfortunate.
Twój stary jest unfortunate.
Uh-oh, how unfortunate.
Wyjdź stąd.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Kurwa! Wystraszyłem się.
It seems that you have met a horrible demise, my friend. But, you know, these things happen and life goes on.
Ja pierdolę.